Jakie kupić Nike na lato? I tutaj się skupię głównie na modelach, które raczej nie przekraczają granicy 500 zł. Lecimy. Przedstawię 5 modeli, które zresztą ja posiadam i polecam. Zacznijmy od tych najtańszych. No to pierwsze będą Nike Court i to słowo nie wiem, jak to się czyta, więc wolę nie czytać. No i one kosztują w granicach około 270 zł, chociaż można je też kupić taniej. I one akurat nie są ze skóry, są z jakiegoś materiału syntetycznego, ale moim zdaniem są wygodne. I warto zaznaczyć, że jest to jeden z tańszych modeli Nike. Numer 2 Nike Full Force. Na oficjalnej stronie Nike kosztują one 330 zł. To nie jest moim zdaniem dużo jak na Nike i są one ze skóry, jest to bardzo fajny model, mają podeszwę środkową z pianki, no i tak szczerze powiem, że fajnie wyglądają, są w takim retro stylu koszykarskim, a ja je mam i polecam. Numer 3 jest to parka Jordanów. Nie, nie jedynki, nie trójki, nie czwórki. Air Jordan 312. Jest to bardzo fajna alternatywa dla Jordanów czwórek, bo moim zdaniem są w miarę podobne. Różnią się tym, że mają oprócz wiązania zapięcie na rzep i z boku mają swoosh. No, natomiast oczywiście mają komorę gazową i naprawdę są dosyć wygodne. A i przede wszystkim kosztują 400 zł, a nie 1000. Oczywiście ze skóry naturalnej i można je znaleźć w ciekawych kolorystykach. Kolejne są to Nike Dunk Low i co mogę powiedzieć? Nie powiem Wam dokładnie, ile one kosztują, ale powiedzmy tak około 400 zł. Dlaczego Wam nie powiem? Dlatego, że jest pełno kolorystyk, a co jedna kolorystyka to inna cena. Ja posiadam Dunki w wersji Pro i czym się różnią od zwykłych? Tym, że mają trochę grubszy język, no nie trochę, zdecydowanie grubszy język i mają też wymienne sznurówki od producenta oczywiście w komplecie. Moje były kupione za 550 zł, no ale można też oczywiście kupić tańsze Dunki, które no, różnią się tylko wyglądem. Także ja osobiście polecam. Są skórzane i mają podeszwę środkową z pianki.
Numer 5. No kto by się spodziewał, klasyczek. Nike Air Force 1. No, chyba nie muszę mówić, co to za model. I one kosztują w granicach 500 zł. No ja osobiście posiadam takie, jak tu, Nike Air Force 1 Evo. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta, ale tamto słowo. Ale okej. I one są dosyć wygodne, ale ze względu na to, że na polskim rynku trudno jest je zdobyć, moje były kupowane z amerykańskiej strony, która się zajmuje głównie droższymi modelami Nike'ów, takimi jak Jordany czwórki i takie unikatowe modele, no wiecie, o co chodzi. I ogólnie na polskich stronach ciężko jest je trafić, a jak już to takie jak tutaj na przykład pokazuję teraz, albo nie pokazuję, ale chyba pokazuję, 1000 złotych. Moje kosztowały około w przeliczeniu na polskie pieniądze 650, więc no jest lekka różnica i nie są warte 1000. Natomiast zwykłe, skórzane z komorą gazową oczywiście, no bo jak żeby inaczej, kosztują około 500 złotych i moim zdaniem jest to dosyć dobra cena. Także polecam. No i to byłoby na tyle. Macie jakieś uwagi, to piszcie w komentarzach. Jeżeli jakiegoś modelu waszym zdaniem zabrakło, to też piszcie w komentarzach. No, warto może byłoby dodać do tej listy Air Maxy, ale ja niestety nie posiadam, więc no po prostu nie będę mówić o nich, bo osobiście nie wiem, jak się sprawdzają. A wszystkie inne modele z tej listy po prostu posiadam, dlatego o nich mówię.